Cześć wszystkim, z tej strony Kapper. W dzisiejszym odcinku na tym kanale pokażę wam, jak zrobić rangi na waszym serwerze Minecraft. Zapraszam wszystkich do oglądania. Pierwsze co, to oczywiście musimy pobrać potrzebne do tego pluginy. Pierwszy z nich to jest to plugin Luckperms. Na nim będziemy, na nim będziemy się opierać w dzisiejszym odcinku. Kolejny plugin to Volt oraz Essentials X Chat. Gdy nasz serwer się odpalił, to oczywiście na niego wchodzimy. Dobra, jesteśmy. Więc pierwsze, co sobie zrobię, to pokażę wam wygląd teraz czatu. Mamy takie oto niefajne klamerki. Nasz nick świeci, jest w kolorze czerwonym, bo mamy opa. Potem właśnie zaprogramujemy specjalnie czat komendą L P, bo o takiej będziemy używać, bo to jest skrót od Luckperms. Yy, wpisujemy list groups i są nasze grupy. Jest grupa default. Jeszcze przed startem polecam wam wpisać ukośnik plugins, bo tutaj macie wszystkie pluginy i muszą one świecić na zielono, aby dobrze działały. Komendą L P group default edytujemy tą grupę. Meta set prefix, damy sobie jeden oraz takie, mm, taki cudzysłów i w nim wpisujemy sobie, jak chcemy, żeby nasza ranga wyś- się wyświetlała. W tym momencie na ekranie macie tabelę kolorów z Minecrafta. A ja sobie zacznę wpisywać. Taki, takiego znaku właśnie będziemy używać, żeby yy, tworzyć różne kolory pogrubienia yy, oraz L to znaczy, że pogrubienie. I my sobie o tako i otworzę taką klamerkę. Teraz mamy klamerkę sobie, zamykam pogrubienie, nadaję kolor, yy, kolor randze gracz.
Otwieram pogrubienie, klam, yy, kolor, klamer i klamerka zamknięta i zamykam pogrubienie. I teraz tak, yy, polecam wam kliknąć sobie spację, bo jak nie klikniemy spacji, to ranga wyświetla nam się od razu yy, przy samym niku. Jak klikniemy spację, to mamy to oddalone. Oraz jak już robimy, jak już robimy naszą rangę, to po tym polecam wam wpisać jeszcze taki oto znak F, czyli kolor biały, bo potem zmienia nam nick, zmienia nam na kolor niku, bo tutaj jest kolor i wyłapuje też nam nick. I, jak, i pogrubienie też często tak jest. Tego robię sobie tako. Tutaj na razie mam na czerwony, bo mam opa. Na razie się potem przejdziemy do konfigu i będziemy to konfigurować. L P create group, tworzymy grupę, a L P delete group, oczywiście usuwamy tą grupę. Stworzymy sobie L P create group V I P. Teraz, a jeszcze jedno, L P group default set weight jeden. Ustawiam sobie wagę, bo jeśli mamy robionego taba, to wtedy te y, rangi z wyższą wagą wyświetla nam oczywiście wyżej. Teraz sobie L P group V I P meta set prefix, dam sobie dwa i nasz cudzysłów. Kla- Klamerka, zamykam pogrubienie, V I P. Tutaj będę miał jeden kolor. A, nie, jeszcze muszę tutaj zmienić kolor. Teraz sobie y, otwieram pogrubienie, zamykam, zamykam pogrubienie, wpisuję sobie, żeby był kolor biały oraz spacja. I mamy ustawioną naszą grupę V I P. Teraz jak piszemy, mamy oczywiście grupę gracz, ale żeby nadać nam taką rangę, to musimy użyć komendy L P user, nasz nick, albo temu komuś, komu chcemy nadać tą rangę, parent set V I P. Teraz wyświetla nam rangę V I P. I mm, teraz przejdziemy sobie do permisji. Aby nadać permisję, dajemy sobie L P group default, permission set oraz mamy tutaj y, listę. Ja sobie, ja sobie dam na przykład essentials kropka Mm, ban. Akurat tutaj to do grupy dla gracza dodaję, ale takie mogę, ta, ale po prostu to robię to pokazowo. Oraz true. I teraz nasz gracz ma dostęp do tej permisji. Aby nie wpisywać od nowa tych wszystkich permisji dla naszej nowo utworzonej grupy V I P, to możemy sobie dać parent set default i przyznaje nam automatycznie wszystkie mm, permisje, które ma tamta ranga poniżej. I to jest fajne, bo na przykład mamy ustawione permisje dla rangi V I P, a chcemy zrobić sobie S V I P, to robimy tą komendą i mamy wszystko to, co ma V I P oraz dodajemy jeszcze jedne konkretne permisje. Teraz sobie usunę, mm, usunę tą rangę sobie V I P i mam gracza. I teraz, jeśli na przykład mamy y, powiedzmy vouchery jakieś i one dają rangę czasowo, to wtedy sobie to robimy tak. L P user nasz nick parent nie, nie, mm, meta set temp group kropka oraz nazwa, jaka tam była, czyli V I P true. Powiedzmy sobie dziesięć sekund. Czy to to? Nie, to nie jest to. Nie, to nie jest ta komenda. A, permission, permission. Dobra, i teraz sobie wpisujemy, mamy, y, mamy rangę V I P. Odczekamy sobie te dziesięć sekund i sprawdzimy, czy mamy z powrotem rangę gracza. Wydaje mi się, że już minęło, no i już minęło. I mamy z powrotem rangę gracz, czyli to było czasowe na dziesięć sekund. Jeśli chcemy na dziesięć dni, to wpisujemy dziesięć D. Yy, jeśli chcemy trzydzieści dni, to wpisujemy trzydzieści D i tak dalej. Yy, teraz muszę ustawić dla rangi V I P wagę set weight dwa. Oj, dwanaście, ale może być. Teraz L P list groups i mamy tutaj name i weight, waga, czyli to jest wyżej wyświetlane, a to jest niżej. Teraz przechodzimy sobie do configu, zakładka plugins.
Zakładka plugins, essentials, config. Mamy sobie Essentials X, ops name color, damy sobie none, bo jak sobie zobaczycie zaraz, mm, wpisujemy tak, tak. Teraz sobie mm, reloadujemy nasz config oraz wpisujemy i nasz nick jest automatycznie biały. Gdyby właśnie, gdybym podał w ustawieniu prefiksu kolor i nie, bym nie podał białego, to nasz nick byłby w tym kolorze, co to, mm, co te klamerki przy nazwie gracz. Teraz mm, idziemy sobie w dół. Zrobię tak. Essentials X chat. Mamy chat. Zamykamy to sobie. I tutaj mamy format. Usuwamy te klamerki. Dodajemy sobie. Sobie dodam. O. I teraz yy, mamy sobie ustawiony nasz wzór na czacie. Przejdę sobie jeszcze group format default. Usunę to i zmienię sobie na przykład, żeby grupa default miała wiadomości takie jasno-szare. I na przykład jak tutaj nie ma naszej grupy, wpisujemy sobie V I P, usuwamy i żeby miał wiadomości białe. Teraz zapisujemy Essentials reload. Wpisujemy jako V I P, jako gracz mam wiadomości szare. Teraz jako user.
Tam wiadomości w kolorze białym. Tak jest na wielu serwerach. I mm, to wydaje mi się, że już było wszystko, co, co Wam wystarczy do utworzenia rang na Waszym serwerze. Yy, zap- więc yy, dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Yy, Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Trzymajcie się, cześć.